Jak rozliczyć się z rodziną po śmierci pracownika? Po śmierci pracownika prawa majątkowe przechodzą na współmałżonka oraz na osoby uprawnione do renty rodzinnej po zmarłym pracowniku. Pracodawca po śmierci pracownika ma obowiązek wypłaty rodzinie zmarłego należności z tytułu stosunku pracy, takich jak wynagrodzenie, delegacje z tytułu podróży służbowych, ekwiwalent czy inne dodatkowe składniki. Pracodawca po śmierci pracownika ma obowiązek w pierwszej kolejności ustalić krąg osób uprawnionych, a następnie zweryfikować uprawnienie do wypłaty należności poprzez wgląd do aktu zgonu, aktu małżeństwa czy zaświadczenia z uczelni lub szkoły, w której dziecko pracownika pobiera naukę. Po śmierci pracownika należy również rodzinie wypłacić odprawę pośmiertną. Wysokość odprawy pośmiertnej zależna jest od długości zatrudnienia pracownika. Jeśli pracownik u pracodawcy był zatrudniony krócej niż dziesięć lat, jest to jednomiesięczne wynagrodzenie, jeśli co najmniej dziesięć lat, trzymiesięczne wynagrodzenie, a jeśli co najmniej piętnaście lat, to jest to równowartość sześciomiesięcznego wynagrodzenia.